Powitania nadszedł czas, na to czekał każdy z was. Podaj rękę, powiedz hej, hej! Uśmiech sam pojawia się, teraz jeszcze ukłon niski, a na koniec dwa uściski. Powitania nadszedł czas, na to czekał każdy z nas. Podaj rękę, powiedz hej, hej! Uśmiech sam pojawia się, teraz jeszcze ukłon niski, a na koniec dwa uściski.
Witajcie, witajcie w piątek. Zapraszamy Was dzisiaj do wspólnej zabawy. Będziemy dalej poznawać sposoby dbania o naszą planetę. Popatrzcie, kto dzisiaj do nas przyleciał, do naszego przedszkola. Co to za owad? To biedronka.
Jest biedronka.
To biedronka. I teraz, słuchajcie, pani Anitka ma biedronkę na paluszkach. My nie mamy, ale zrobimy sobie taką zabawę paluszkową. Więc uwaga, przygotowujemy rączki dwie i będziemy bawić się z naszymi paluszkami. Każdy paluszek będzie się nawzajem dotykał. Uwaga! Biedroneczka mała robaczki spotkała. Z tym się przywitała. Głaszczemy kciuk, głaszczę kciuka. Z tym się przywitała. Tego pogłaskała. Teraz palec wskazujący. Tego pogłaskała. Temu pomachała. Masujemy palca środkowego. Można pomachać, a biedronka też macha, tak? Do tego paluszka. Temu pomachała. Tego zabrać chciała. Mocno, tak jakbyśmy chcieli wyrwać paluszka tutaj. A z tym się pożegnała.
I do nieba poleciała. Dobrze, biedroneczka odleciała. Nasze paluszki się troszkę rozgrzały. Będą nam dzisiaj potrzebne, bo będziemy tymi paluszkami liczyć. Będziemy liczyć. Wy możecie sobie przygotować w domku. Słuchajcie, będą nam potrzebne dzisiaj wycięte z kolorowego papieru doniczki. My mamy doniczkę różową, doniczkę żółtą i doniczkę granatową. Granatową. Policzmy teraz, ile mamy wszystkich doniczek razem. Uwaga!
1, 2, 3,
1, 2, 3. Wszystkich doniczek jest 3.
3.
Pokażcie tutaj do nas swoje 3 paluszki. To jest 3. Dwa paluszki muszą się schować. Dobra, i teraz oczywiście w doniczkach na wiosnę siejemy co?
Kwiatki.
Kwiatuszki. My będziemy siać takie kwiatuszki. Uwaga! Taki kwiatuszek, często go można spotkać w zbożu, to jest mak.
Mak.
Czerwony mak. Będziemy też sadzić tulipany.
Tulipany.
I będą również z nami stokrotki.
Stokrotki.
Czyli jeszcze raz powtórzmy nazwy tych kwiatów, żebyście zapamiętali i za chwilę powiedzieli, który kwiatek wyrósł w której doniczce. Uwaga!
Mak.
Mak, powtarzajcie, tulipan, stokrotka.
Tulipan.
Dobra, i teraz będziemy się bawić tymi kwiatuszkami. Odwrócimy może doniczki do Was, żebyście też widzieli. Wy możecie albo zrobić sobie w domku swoje doniczki, swoje kwiatuszki, albo tutaj po prostu bawić się z nami. Uwaga, będą zadania dla pani Anitki. Pani Anitka, a Wy robicie w domku, tak? I zastanawiacie się, czy tutaj dobrze robimy z panią Anitką. Pani Anitka włoży do doniczki różowej jedną stokrotkę. Dobrze. Do doniczki żółtej włoży jednego tulipana.
Sprawdzajcie, czy pani się nie pomyliła.
Tak. A do doniczki granatowej włoży jednego maka. I teraz uwaga. Nazywać będziemy kwiatuszki. Jaki kwiatuszek jest w doniczce żółtej?
W doniczce żółtej jest tulipan.
Tulipan. Świetnie. Jak się nazywa kwiatuszek w doniczce niebieskiej, tej granatowej takiej? Może umówmy się, że to jest doniczka granatowa, dobra? Jak się nazywa kwiatuszek w doniczce granatowej?
W granatowej doniczce mamy maka.
Mak. Maka, dobrze. I w ostatniej doniczce różowej mieszka jaki kwiatuszek?
W różowej doniczce rośnie stokrotka.
Stokrotka. Świetnie, dobrze. No to teraz policzmy kwiatuszki we wszystkich doniczkach. Ile mamy razem kwiatuszków we wszystkich doniczkach? Policzmy.
1, 2, 3,
1, 2, 3. Ile mamy kwiatuszków?
3.
3. Pokazujemy 3 kwiatuszki. No to teraz, uwaga, my dołożymy do tych doniczek po kilka jeszcze kwiatuszków, dobra? Dołożymy po kilka kwiatuszków do doniczek. I teraz uwaga. Powiedzcie mi, w której doniczce jest najmniej kwiatuszków? Jaki kolor ma doniczka, w której jest mało, najmniej? Jaki kolor?
Kolor żółty.
Żółty, jak słoneczko. Dobra, no to sprawdźmy, ile jest kwiatuszków w doniczce żółtej. 1, 2.
1, 2,
Dwa tulipany. Dobra, a policzmy kwiatuszki w doniczce różowej.
1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4. 4 stokrotki, tak? 4. A w doniczce granatowej mieszkają maki i jest ich, uwaga, sprawdźmy ile. 1, 2, 3.
1, 2, 3, 3.
3 maki, dobra. Najmniej kwiatuszków jest w doniczce żółtej, a najwięcej?
W doniczce różowej.
Tak, jest aż 4 stokrotki.
4 stokrotki.
Właśnie, dobra. To teraz może będziemy sadzić różne kwiatuszki w naszych doniczkach kolorowych. Uwaga! W doniczce różowej posadzimy dwie stokrotki i jednego tulipana. Dobrze. Dobrze. Jest dwie stokrotki i jeden tulipan.
I jeden tulipan.
To teraz uwaga, ile razem jest kwiatuszków w naszej doniczce?
Policzymy razem.
Sprawdźmy. 1, 2, 3.
1, 2, 3, 3 kwiatuszki.
3 kwiatuszki, tak? 2, dwie stokrotki i jeden tulipan, to razem 3 kwiatuszki.
3.
Dobra. No to teraz zajmiemy się doniczką żółtą. W doniczce żółtej rośnie dwa czerwone maki i dwa tulipany. Ale piękne te nasze doniczki. Sprawdźmy, ile razem jest kwiatuszków w doniczce żółtej. Policzmy. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4.
4 kwiatuszki jest w doniczce żółtej, bo dwa tulipany i dwa maki to jest razem 4 kwiatuszki.
Żółtej. 2 maki. 4.
Super, no i teraz będzie najtrudniej w granatowej doniczce, bo mieszka w niej jedna stokrotka, dwa tulipany i dwa maki. I dwa maki. Popatrzcie, ile tu kwiatuszków w tej naszej doniczce. Ile jest? To sprawdźmy, czy oby jest ich 5. 1, 2, 3, 4, 5.
2, 3, 4, 5.
5 kwiatuszków jest w doniczce granatowej. W której doniczce jest najwięcej kwiatuszków? Najwięcej.
Więcej jest w doniczce granatowej.
Najwięcej jest w doniczce granatowej. Dobrze. A najmniej?
W doniczce różowej.
Różowej. Super. No to teraz troszkę pododawaliśmy. To zobaczcie. Może zostawimy sobie jedną doniczkę.
I teraz na przykładzie tej doniczki zrobimy jedno zadanie na odejmowanie. Co wy na to? Popatrzcie, mamy tutaj ile kwiatuszków? 4. 1, 2, 3, 4. I teraz jeden z tych kwiatuszków już uwiądł i pani go zabrała z wazonika, z doniczki. Ile kwiatuszków zostało w doniczce? 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Zostało 3 kwiatuszki, tak?
3 kwiatuszki.
Bo 4 odjąć 1 to jest 3.
3.
Dobra. I po chwili, słuchajcie, temu kwiatuszkowi zrobiło się smutno i też pani go zabrała. Ile zostało nam kwiatuszków w doniczce? Dobrze.
Zostały 2 kwiatuszki.
Dwa kwiatuszki. Jak się nazywają te kwiatuszki, pamiętacie? To są maki.
Maki,
Pięknie. Dobrze, to zostawimy już te maki, schowamy doniczki. Mamy nadzieję, że Wy też w domku fajnie się bawiliście i kwiatuszki liczyliście. No to teraz jeszcze jedno zadanie, tym razem w książeczkach. Karty pracy. Szukamy takiej karty pracy. Strona 39. Takie musimy znaleźć doniczki z kwiatuszkami. Szukajcie w książeczkach. I teraz będziemy nazywać kwiatuszki w tych donicach. Zaczniemy od tego kwiatuszka. Kto wie, jak on się nazywa? To jest hiacynt. Powtórzcie. Hiacynt.
hiacynt,
Takie piękne kwiatuszki to są bratki. Powtórzcie ładnie.
bratki,
Te kwiatuszki już znacie. Są to tulipany. Tulipany.
tulipany,
I na końcu w ostatniej skrzynce mamy róże. Róże.
róże.
Teraz odszukajcie wśród naklejek zdjęcia tych kwiatów. Dobra? Szukamy wśród naklejek zdjęcia tych kwiatów. Odklejamy sobie wszystkie na stolik.
Czyli szukamy hiacynta, bratka, tulipana i różyczki, tak? Odklejamy.
Hiacynt.
Tak jak to robimy w przedszkolu. Naklejki sobie dajemy na bok stolika. Dobra, wracamy do naszej karty. I teraz zobaczcie. Będziemy naklejać kwiatuszki tak, żeby ich liczba zgadzała się z liczbą kropek na skrzynkach. Na każdej skrzynce mamy kropeczki, tak? Na jednej jest więcej, na innej mniej. I teraz musimy dokleić kwiatuszki tak, żeby było ich w skrzynce tyle samo, ile jest tutaj kropek. Policzmy, ile jest kropek na skrzynce z hiacyntami. Uwaga! 1, 2. I teraz w tej skrzynce muszą rosnąć dwa hiacynty, tak? Jeden już mamy, więc musimy dokleić jeszcze jeden. Dobrze, naklejamy i popatrzcie. Dwa hiacynty i dwie kropki. Świetnie. Dobra, teraz mamy bratki. Policzmy kropki na skrzynce. 1, 2, 3. Trzy kropki. Musimy mieć trzy bratki. Ile jest już bratków? 1, 2. Doklejamy jeszcze jednego bratka, tak? Żeby było 3. Patrzcie, teraz jest 1, 2, 3. 3 bratki w skrzynce i 3 kropki na skrzynce. Dobra, kolejne kwiatuszki to tulipany. Policzmy tulipany. Nie, policzmy kropki na skrzynce. 1, 2, 3, 4. 4 kropki na skrzynce, więc musimy tutaj mieć 4 tulipany. Ile już mamy? 1, 2. 2 tulipany już mamy. I teraz uwaga, trzeci doklejamy.
I czwarty doklejamy. Świetnie. I popatrzcie, mamy już 1, 2, 3, 4 tulipany w skrzynce i 4 kropki na skrzynce. Świetnie Wam idzie. Dobra, i ostatnia skrzynka. Liczymy kropki. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kropek, czyli 5 różyczek musimy mieć w skrzynce. Policzmy, ile jest. 1, 2, 3, 4. 4 już mamy. I piątą różyczkę doklejamy. Sprawdźmy, czy jest 5. 1, 2, 3, 4, 5. Super. Patrzcie. Tutaj zostały nam 3 kwiatuszki, to tak czasem dla zmylenia, więc możecie sobie je nakleić gdzieś, nie wiem, na ubranku, albo zrobić jakąś pracę, rysunek, namalować, albo jeszcze ozdobić konewkę, którą kolorowaliście wczoraj, tak?
Albo wykorzystać do ozdobienia.
Może być nasza konewka w kwiatuszki, tak? To, że było więcej kwiatuszków w naklejkach, to nie znaczy, że tutaj muszą być wszystkie naklejone, tak? Dobra, no i ostatnie zadanie już na dziś. Mamy kwiatuszki tulipanów i trzeba pokolorować pierwszy kwiatuszek na różowo, trzeci na pomarańczowo, a piąty na fioletowo. Policzmy te kwiatuszki. 1, 2, 3, 4, 5. Zgadza się, jest ich 5. I teraz powiemy, tak jak robimy to w przedszkolu, pierwszy kwiatuszek i zapamiętamy, że musi być on pomalowany na różowo, więc zaznaczycie sobie kredką, że musi być on różowy. Trzeci kwiatuszek ma być pomarańczowy, a piąty fioletowy. Więc weźcie sobie do rączki kredkę różową, pomarańczową i fioletową. I uwaga, mówimy teraz. Pierwszy kwiatuszek. Jaki on ma mieć kolor? Różowy. Super. Zaznaczamy, że ma być różowy. Pierwszy kwiatuszek, drugi kwiatuszek, trzeci kwiatuszek. Jaki miał mieć kolor?
Pomarańczowy. Zaznaczamy, że będziemy go malować na pomarańczowo. Czwarty kwiatuszek i piąty kwiatuszek, który miał być jaki? Fioletowy. Dobrze, więc malujecie kwiatuszki, a te, które zostaną, pokolorujcie na wybrany przez siebie kolor. Dobra, pamiętajcie o tym, że pierwszy ma być różowy, trzeci pomarańczowy, a ostatni, piąty fioletowy. Dobrze, dzisiaj bawiliśmy się z kwiatuszkami, które pięknie na wiosnę nam zakwitają i już kwitną do samej jesieni. Będziemy się powoli z Wami żegnać. Zapraszamy Was na jutro. A dzisiaj pożegnamy się wierszykiem, bo czas przyszedł na zabawę.
Koniec zajęć, koniec zajęć, już odpocząć czas. Zabaweczki do zabawy zapraszają Was.
Bawcie się dobrze. Pa, pa.